Już końcówka, końcówka. Rano mnie mocno przegonili. No a teraz czterdzieści minut muszę odbębnić na orbitreku. Taki plan. Już końcówka zaliczona. Dojechać troszeczkę cholera pot w oczy leci. Odbębniłem swoje i można wracać do domku. Podkręcam sobie dziesięć minut, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć i do czterdziestu. I tak dwa pięterka przyciskiem, dwa pięterka. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, na siedemnaście już przy obciążeniu. Oj, powiem wam, że gnaty już łażą. Więc, moi drodzy, samo się nic nie zrobiło. czterdzieści minut odbębnione i można wracać do chałupki. Pytacie się, skąd ja biorę motywację. Co to znaczy nie ma, nie mogę, nie chce mi się. Całe życie będziesz mówił, że mi się nie chce, nie mogę, bo coś tam, bo coś tam, bo mi się nie chce, bo jestem zmęczony. A ty jeden z drugim, jedna z drugą. Co, ja nie jestem zmęczony? Jestem z tej samej gliny, co wy. Wszystko tu, tu. Ktoś powie, a Pudzian pier, nicznięty lub cokolwiek, bo to wszystko jest dla ludzi. Chodzę do pracy, osiem godzin pracuję, trenuję i żyję normalnie. Życia prywatnego nie pokazuję, bo, bo nie chcę, bo chcę odrobinę prywatności, nie wszystko jest na sprzedaż. Są granice, których nie przekroczę. Więc miłego wieczorku i brać się za robotę. Stary Pudzian może, wy też możecie. Młodzi, a wy do roboty, bo ja w waszym wieku, jak miałem dwadzieścia jeden lat, goniłem, przewracałem się i szedłem do przodu. Pozdrowionka.